Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Przed nami starcie jednej ósmej finału tych rozgrywek. Pozostało szesnaście drużyn. Po tej fazie zostanie osiem. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Mam nadzieję, że czeka nas wielki mecz w fazie pucharowej Mistrzostw Świata. Obie drużyny na pewno nie złożą broni, bo wszyscy na pewno chcą się jak najlepiej zaprezentować.
Oto skład Angielek na dzisiejsze spotkanie. Będą zapewne grać w swoim charakterystycznym stylu, czyli zakładać regularnie wysoki pressing.
Jeśli wszyscy wiedzą, co robią, to potrafi być bardzo skuteczna taktyka. Zanim drużyna przeciwna przejdzie od ustawienia obronnego do ofensywnego, już musi się martwić, żeby piłki nie stracić.
Piłka w grze. Campbell. Nolan.
Robi się coraz groźniej. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Strzał może im dać prowadzenie. Tak, mamy bramkę. No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce.
Prowadzą zatem jeden do zera. Robinson. Kelly. Znakomicie teraz przerwała tę akcję. Będzie out. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Dobra centra w szesnastkę. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Campbell. Nolan. Finn. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
Cisną tam mocno. Morgan. Toon. Hemp. Hemp.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Russo. Dobra teraz interwencja. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Trochę za wolno wracają do obrony. Wrzutka w pole karne. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Tylko minuta dodatkowego czasu. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Ale ona teraz dobrze prowadzi piłkę. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Sędzia przerwała grę, będzie wolny. Sędzia nie sięgnęła po kartkę, ale w paru słowach dała do zrozumienia, że nie zamierza tolerować takiej gry.
Strzał, proszę Państwa! Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Jednak tracą teraz tę piłkę. Uderza na bramkę. Pewna interwencja, łatwy strzał. Weszła i w porę przerwała atak. Charles. Stanley. Toon. Stanway. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Ładne minięcie, może być groźnie. Bardzo dobrze teraz to broni. Łatwe, trudne, no ważne, że skuteczne. Właśnie za to ceni się bramkarki najbardziej. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. I bramka! Udało się! Wyciąga swoją drużynę z tarapatów. Znowu mamy remis. Po tym golu jest jeden jeden. Mija obronę tym podaniem. Tak, bramka! To była kara za zbyt dalekie wyjście. Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować swojego stanowiska pracy. No po prostu.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Oj, po co takie zagranie? Odpowiedzi brak. Piłka już w trzeciej tercji. Ostatnia szansa, żeby coś tu ugrać. Rzuca teraz piłkę do środka. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Campbell. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Tak, ten gwizdek wzbudza falę radości na stadionie, bo on oznacza awans gospodarzy.
Ależ niespodziewany obrót przybrały sprawy. Takiego wyniku chyba nikt na poważnie nie przewidywał. No ale na tym polega piłka. Kibice faworytów dzisiejszego meczu nie mogą otrząsnąć się z szoku. Byli właściwie pewni awansu do kolejnej rundy. Tymczasem to przeciwna drużyna nie posiada się z radości. Oto spełnia się ich wielki sen.
Piłka w grze.